Dobrze, że tu jesteś. Ten film może być dokładnie tym, czego dziś potrzebujesz. Czy kiedykolwiek czułeś, że nie pasujesz do tego świata? Że próbujesz być jakiś, jakaś, tylko po to, by zostać zaakceptowanym? Ale w środku coś krzyczy, coś cicho cię woła. Ta część ciebie, która zawsze wiedziała. Wiedziała, że jesteś czymś więcej i nie boisz się, że coś ci się nie uda. Nie boisz się porażki. Boisz się własnej mocy. Bo co się stanie, gdy przestaniesz grać rolę, którą napisali dla ciebie inni? Co jeśli twoja wrażliwość to nie słabość, lecz największy dar? Co jeśli twoje łzy są czyste jak źródło i prowadzą cię do serca? Co jeśli cały czas próbujesz być kimś, a wystarczy przestać się ukrywać? Przez całe życie uczono nas, że musimy się dopasować, nie przeszkadzać, nie czuć za dużo, nie mówić za głośno. Ale to właśnie przez to czujemy się dziś tak zagubieni, bo zrezygnowaliśmy z siebie. Ale ja chcę ci dzisiaj powiedzieć, twoje światło nigdzie nie zgasło. Ono nadal tam jest. W tobie czeka, aż znowu uwierzysz w to, kim jesteś. Nie musisz mieć gotowego planu. Nie musisz być pewien każdego kroku. Wystarczy, że zaczniesz wracać do siebie, krok po kroku, dzień po dniu. Zadaj sobie pytanie, co mówi twoje serce, gdy na chwilę ucichnie cały świat? Co czujesz, gdy przestajesz się osądzać? Co się dzieje, gdy po prostu pozwalasz sobie być? Nie jesteś tutaj przypadkiem. Twoje istnienie ma sens. Twoja droga ma znaczenie. Nawet jeśli czasem błądzisz, to tylko część procesu. Nie porównuj się do nikogo. Nikt nie przeszedł tej samej drogi co ty. Twoja moc to autentyczność. To to, że jesteś prawdziwy. To to, że czujesz, że kochasz. Że masz odwagę, by być sobą. Nawet jeśli drży ci głos. Pamiętaj, nikt nie przyjdzie cię uratować. Ale możesz uratować siebie. Wracając do prawdy, która zawsze w tobie była, ta prawda mówi: jesteś wystarczający, jesteś potrzebny, jesteś mocą, która właśnie teraz budzi się do życia i świat cię potrzebuje. Prawdziwego. Tu i teraz. Jeśli ten film poruszył twoje serce, zostaw ślad i wróć tu, gdy znów będziesz tego potrzebować.